Poznańskie targi Motoshow są świetną okazją, aby sprawdzić, co w trawie piszczy, co w motoryzacyjnej trawie piszczy. Nie tylko premiery samochodów, nie tylko motocykle, ale również między innymi felgi. I firma Felgeo.pl, która sprosta wymaganiom najbardziej wymagających klientów. Przyjrzyjmy się ich asortymentowi. Zaczynamy od premiery. Po raz pierwszy na targach Motoshow w Poznaniu firma Felgeo.pl wystawiła felgi Magline. I ciekawostką jest, że są to felgi anodowane. Jest to specjalna technika lakierowania, w zasadzie pokrywania felg elektrolitem, a później lakierowania. I to właśnie dzięki tej technice te felgi tak przepięknie się mienią. Carbonado to marka należąca do Felgeo.pl i muszę przyznać, że te felgi przykuły moją uwagę, bo zwyczajnie podobają mi się. Myślę, że jest to idealny kompromis pomiędzy ceną a bardzo wysoką jakością. Oprócz własnych produktów firma Felgeo.pl wystawia na swoim stanowisku również felgi firmy Borbet, MAM czy Keskin. Są to obręcze najwyższej jakości, takie, które sprostają wymaganiom klientów nawet o najbardziej wysublimowanych gustach. Marka Felgeo.pl jest własnością firmy Global Traders, która oprócz sprzedaży felg aluminiowych i stalowych oraz akcesoriów do nich zajmuje się również kompleksowym wyposażeniem warsztatów i serwisów wulkanizacyjnych. A za plecami ciekawostka, Tire Pressure Monitor System firmy CUB, czyli coś, co zadba o Wasze bezpieczeństwo. Jak? Jest to po prostu monitor ciśnienia w oponach, który możemy zastosować w każdym aucie.